Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony R tris i witam was w grze Path of Exile, która jest prawie taka sama jak Diablo. I muszę wam coś powiedzieć, że nagrałem przed chwilą odcinek z tego, ale coś mi się stało z Frapsem i coś mi nie nagrał, teraz już jest w porządku. Więc tak, em, spróbuję e, powiedzieć to wszystko, co było wcześniej, co było nagrane. Więc tak, em, gra jest prawie taka sama jak Diablo. Mo- można tak, wybrać sobie, przepraszam was,
Fought, wept, and bled for Gaul.
można wybrać Templara, Shadowa, Maraudera, czyli takiego wielkiego kolosa, Rangera, albo łucznika, albo łowcę, Deul-, Duelist, jakiś, jak, chyba szermierza i Witch, czyli wiedźmę. Ogólnie to już y, y, zacząłem grać jakieś kilka godzin temu i zacząłem grać Shadowem, który jest dla mnie bardzo em, dobry, ale na filmie wybrałem Witch, wiedźmę, więc em, nią będziemy grali. I mówię wam, gra bar-, bardzo e, wciąga. Dobra, włączę już e, znów głos, bo ostatnio nie mogłem już siebie nawet e, słyszeć. I jak e, wcześniej mówiłem, chociaż że to jest już nieaktualne. Mamy tutaj, e, zaczynamy grę od budzenia się na lądzie. No, tak, może nas wyrzuciło. I mamy pierwsze zadanie.
We're all we made it. We dumped two dozen of us exiles off.
Ko-, koleś mówi to, co właśnie tutaj, więc y, nie będę y, y, dawał mu.
Guess that makes us the lucky ones.
Tutaj, y, tu, to jest gra ogólnie online, więc można się połączyć z kolegami.
Look here, though. Wish the poor bastard beside me. Very nice.
I mam nadzieję, że y, Mlejti ze mną nagra, y, będzie nagrywał.
Somebody's looking out on me? You missed all the important.
Albo sam, albo będę z nim nagrywał.
I saw smoke at those ruins at the beach.
Mam nadzieję.
Go get some help. And I might just...
I zaraz coś... Mamy pierwszego przeciwnika. Zombiaka. I wydropił nam kryształ, który jest ym, oczywiście, ym, który jest y, magiczny.
The dead will soon rise for me, not against me.
Magiczny, Boże. Który daje nam możliwość e, magii, no. I tak, ym, O Boże, tyle się tutaj nagadałem, a teraz już nic. Em, mm. Gra już ma ponad rok. Myślałem, że to jakaś yy, nówka. Co się okazało, to już, już trochę już ma ponad rok, no. Ale trudno. Tak, gracze mogą sobie pisać tutaj. Mogę mieć dwie bronie jednocześnie chyba, tak jak w Diablo, chociaż szczerze powiedziawszy nie grałem w Diablo, znaczy w dwójkę tak, trójkę nie. Jak widzicie, mamy tu przeciwników e, różnych. Później przy, będzie też więcej. E, tak, e, jak widzicie, mam mało życia. Jak użyję fla-, e, flaszki, znaczy tej miksturki, zapełnia nam, ale nie tylko zapełnia, e, zapełnia nam życie, ale ona też sama e, siebie zapełnia. Nie wiem, jak to jest możliwe. To jest mały em, plusik e, w tej grze. I tak, gra jest e, darmowa. Musicie się norma-, no, zalogować, no ściągnąć i już. Gra jest darmowa, więc możecie sobie e, grać do woli. E, aha, jakiś miecz. I tak. E, Boże, co, co teraz wam mówić, jak już się tam wygadałem. Oby ten, e, oby to mi się nie zepsuło. Dobra. Em, to powiedzmy tak. Em, zaraz wam pokażę, jak ogólnie tutaj. E, e, Boże, co... Jezu. Nie wiem, co już wam powiedzieć, bo wtedy się tak nagadałem, teraz już nie wiem, co powiedzieć. Em, czekajcie, zabiję tych przeciwników i zaraz wam coś pokażę. Dobra.
And I thought I'd be a dead woman by now.
Tak dostajemy em, punkty, znaczy doświadczenie tutaj. I możemy się rozwijać swoją postać dzięki e, dodawaniu sobie skilli. Jak widać, tutaj mamy takie. Akurat tutaj wszystko jest do magii. Więc tak. E, pozbieramy sobie te jej rzeczy. Ta ona ma tarczę teraz, super. Nie wiem, po co magowi tarcza. Może żeby miał, może, może lubi, dobra, nieważne. Eee, mi tak. Eee, serię, jak mówiłem, serię będę przechodził sam albo z Team.
I tak. Em, o Jezu, żeby tu się nie zepsuło. Widzicie, tutaj mamy em, pokazany kryształ, który założyliśmy. I jak e, zaczy-, e, coraz częściej rzucamy czar na jakiegoś przeciwnika, właśnie ten kry-, e, magią tego kryształu, i go się zabije, to dosta-, e, to moc kryształu coraz zwiększa się. Zaraz wam może pokażę, tylko trzeba trochę pozabijać. Jeszcze trochę. O! I kryształ możemy teraz e, e, zwiększyć moc kryształu. Nie, nie, chyba damage'a po prostu da, da, zadaje większego. O Jezu, ścina mi się gra, żeby mi się, żeby mi się znów nie spieprzyło nagranie. Em, I tak. Zaraz dojdziemy do takiego miasta i skończymy e, nagrywać, bo nie mam zbyt e, dużo dzisiaj czasu. I tak, spotykamy już e, na początku bossa, którego mamy pokonać. Ups.
I need more mana.
No i już nie mam many. I widzicie, już prawie mi się zapełniła cała mana i już mamy. Dobra, odsuńmy, odsuńmy się. Dawaj, podejdź. Dobra, wydropił nam rzeczy. Słuchajcie, bo ja chcę tak szybko, żeby znów mi się... E, coś mi się nie zepsuło w tym nagrywaniu. Ale no, e, popatrzę sobie, coś, e, co się ogólnie dzieje i w następnym odcinku e, spróbuję naprawić błąd, żeby się nie powtórzył. Jak widzi, widzicie, już jesteśmy w mieście, więc to tak, e, tamte, wal-, e, tamte walki były takie początkowe. E, wy-, e, i pokażę wam coś. E, bo na tamtej, e, na tamtej postaci gram, czyli na tamtym łowcu, nie wiem, tam Boże, łowcu tam. E, z, z tym, e, tym drugą postacią po lewej mam tutaj itemy od niego. E, więc e, nie wiedziałem o tym, teraz wiem, więc super. E, i tak, e, tutaj akurat skończymy, bo nie chcę, żeby się znów spieprzyło nagranie. Więc tak, e, Jeżeli, jeżeli się będzie wam, wa, bam, Boże bam, e, będzie wam się seria podobała, to będę robił e, częściej te odcinki, ale nie wiem, bo dzisiaj jest niedziela, jutro do szkoły, więc e, trochę będę musiał nadrobić. Ale się zobaczy. Ale jak nie będzie się wam podobała, no to albo przerwę, albo a od czasu do czasu będzie. Więc tak, e, e, skilla dodam sobie w następnym odcinku albo już poza. Więc tak. Do usłyszenia, trzymajcie się i do następnego odcinka. Narka.